Siemaneczko, z tej strony Big Dżo. Zapraszam na drugi odcinek z serii przygotowania do Ironmana po operacji A C L-a, czyli więzadła krzyżowego przedniego. Dzisiaj w odcinku będzie trochę o zbliżającej się Otyliadzie, o kolejnych ćwiczeniach, tym razem na dwójki oraz takie luźne tematy, ale to zapraszam do odcinka. A więc w grudniu byliśmy na Teneryfie, niestety na Teide nie weszliśmy właśnie ze względu na moją nogę, a też nie chcieliśmy wjeżdżać wyciągiem na górę, więc Teide przechodzi na przyszłość, jest to mój przyszły plan i mam nadzieję, że zdobędę tę górę od poziomu morza, czyli wtedy wychodzi trzy tysiące siedemset metrów przewyższenia. Jeżeli ktoś już z Was zrobił kiedykolwiek taką trasę, to dajcie znać, jak było. Siemaneczko, drugi dzień świąt, dzisiaj szybki trening pływacki, dwa, dwa i pół kilometra, coś takiego. Trzeba trenować. Trzeba trenować, ponieważ zapisałem się dodatkowo na Otyliadę. Na Otyliadę, która jest jakoś w marcu, nie pamiętam konkretnie dnia, więc jeżeli chcecie się zapisać, to musicie się pospieszyć, ponieważ z tego co widziałem, to te wolne miejsca naprawdę szybko schodzą. Ja zapisałem się do Opola, rok wcześniej startowałem w Kępnie, gdzie osiągnąłem jedenaście kilometrów, no a też wyszedłem o północy, ale byłem totalnie wyjechany, nie byłem przygotowany. W tym roku myślę, że też nie będę przygotowany, ale startujemy właśnie w Opolu, ponieważ pływam w, w G S T, tam właśnie z ekipą wbijamy na basen w Opolu, więc zapraszam wszystkich, ale widziałem, że tam chyba zostały już dwa miejsca, więc może być ciężko. Dla tych, co nie wiedzą, to Otyliada to takie, to takie wydarzenie półmaraton pływacki, a właściwie to nocny półmaraton pływacki, ponieważ wydarzenie odbywa się od osiemnastej do szóstej i po prostu w tym czasie pływamy jak najwięcej się da. To tak w dużym skrócie, taka, taki jest główny zamysł. No więc też w związku z tym muszę troszeczkę zacząć więcej pływać. Biegać dalej nie mogę, duża asymetria się utrzymuje, więc nie mam zielonego światła od fizjo, muszę wzmacniać moją dwójeczkę prawą. No więc wydolność dalej na rowerze i na, na basenie, chociaż nie ukrywam, że no troszeczkę się tego boję. Nie wiem, czy teraz czy się wyrobię, no bo wiadomo, że mechanicznie też trzeba przystosować organizm, e, no, do tego obciążenia, e, do biegania. Wiadomo, że się różni od pływania i od jeżdżenia na rowerze. No ale zobaczymy, zobaczymy. Też nie będę się przygotowywać do tej Otyliady w taki sposób, że będę robić yy, rozpływania po dziesięć kilometrów czy coś takiego, to absolutnie nie. Myślę, że tak maksymalnie pięć kilosów na w dzień e, półmaratonu pływackiego, to wtedy po prostu wszystkie siły, to co mam, będzie walka. No i zobaczymy, co się uda zrobić. Wpisałem sobie w formularzu piętnaście kilometrów, przewidywany dystans, no ale zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, czy w ogóle wytrzymam cały dystans czasowy do szóstej rano, bo tak jak mówiłem, rok temu wyszedłem o północy, ponieważ no już nie byłem w sumie w stanie kontynuować pływania. Miałem źle przygotowane jedzenie, byłem źle przygotowany kondycyjnie, no Nie poszło dobrze, a jak na pierwszy raz dystans może się wydawać ok. Zobaczymy, jak będzie w tym roku. Idę popływać, zaraz wrzucę kilka urywek z treningu. Niestety nie mam ani fajki, ani łapek za sobą dzisiaj, bo jestem w domu rodzinnym, więc tylko mm, kraul, czysty kraul. Tak jak widać, niestety waga stoi w miejscu, no ale będę z Wami całkowicie szczery, nie żałowałem sobie, jeśli chodzi o jedzenie.
Siemano, ja po wizycie u fizjoterapeuty. Niestety moja dysproporcja siły w dwójkach się nie zmniejsza. Nawet teraz troszeczkę wyszło więcej, było około trzydzieści procent dysproporcji. No więc jest styczeń, ja dalej nie mogę biegać. Nie wiem, jak to będzie, ale katuję formę na basenie i na pływaniu. No ten orbitrek miałem wrzucić, ale zapomniałem, jeszcze nie robiłem. No i siłowo dużo się skupiam na tej dwójce. Dokładam jedno powtórzenie, jedną serię więcej na tą prawą nogę. Zademonstruję Wam, jakie fajne ćwiczenia. W sumie jedno fajne ćwiczenie przepisał mi fizjoterapeuta, jest ich więcej, ale jedno jest takie szczególnie istotne, jest fajne. No i co, mam nadzieję, że ta dysproporcja się wkrótce zmniejszy. No bo trzydzieści procent to już nie są przelewki. No, chciałbym, nie wiem, ile bym musiał mieć, żeby móc wrócić do biegania. Myślę, że dziesięć procent około. Więc mam nadzieję, że to w niedługim czasie załatwimy. No bo jak nie będę mógł dalej biegać, no to ten Ironman stoi troszeczkę pod znakiem zapytania. No ale na szczęście wykupiłem ten pakiet Early Access i dzięki niemu mogę do czterdziestu pięciu dni przed zawodami przełożyć pakiet na inny w Europie, czyli na przykład na Włochy, które są już we wrześniu, no albo na Szwajcarię w Thun, ale już w następnym roku, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że mi się uda, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. No ale wiecie, jak to jest, zobaczymy.
To ćwiczenie świetnie angażuje dwójki, jest to ćwiczenie izometryczne, naprawdę polecam Wam je spróbować. Kolejne ćwiczenie to wyskok po wylądowaniu, jest to powoli wstęp do plyometrii. No i też mamy tutaj przeskoki, ćwiczymy lądowanie.
Dzisiaj szybki trekking na Ślężę. Miałem jechać na Szrenicę, na Śnieżne, no ale niestety nie mam ze sobą rękawiczek takich e, grubszych, mam tylko takie, wiecie, treningowe do biegania. Teraz na dworze minus dwanaście, tam w górach może być jeszcze niżej w Karkonoszach. E, więc mówię, dobra, odpuszczam. Za ten trzy i pół godziny w jedną stronę, to mówię, dobra, pół godziny na Ślężę, szybki trekking. Znaczy szybki, nie szybki, siedemset dwadzieścia metrów wznosu, e, siedemnaście kilometrów. Myślę, że całkiem spoko. Spoko forma powrotu do zdrowia. Muszę uważać, mam kijki, szczególnie przy schodzeniu. No i fajnie, można w końcu pochodzić po górkach. Kolano czuje się dobrze, nie boli, no ale wiecie jak to jest. Po tej operacji A C L to nadal nie jest wszystko zrośnięte, zwłaszcza pół roku po. Więc no trzeba naprawdę uważać. Sprawdzam na zegarku, w którą stronę mam iść. Chyba prosto. Tak się prezentuje mój Garmin. Więc jak chcecie zobaczyć, usłyszeć nieco więcej o tym zegarku, to zapraszam na kanał, tam jest recenzja tego zegarka. Króciutka, bo sześć minut. Okej, mamy tu rozwidlenie, no ale myślę, że musimy iść prosto. Zablokowałem sobie powiększanie mapy. Nie wiem jak to odblokować, bo świeży zegarek, ale chyba prosto. Ważne, że pod górę. Mało ludzi. Cisza. Ludzie siedzą w domach i wcale się nie dziwię, bo jest serio dosyć zimno. Mam jeszcze bluzę w plecaku, dodatkową warstwę. No i przy schodzeniu może ją założę, mam też kominiarkę. Teraz jest ciepło, ale w drugą stronę może być różnie. No, elo.
No i na koniec parę urywek z treningu na trenażerze. To już wszystko w tym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że w następnym odcinku będę mógł się z Wami podzielić z nagraniami z treningu biegowego. No ale to czas pokaże. Siemanko.